Halo.
Halo, dzień dobry pani Lucyno.
Dzień dobry.
Jakub Maluk z tej strony, kontaktuję się z panią z platformy First Traders.
Tak. Z jakiej?
Ponieważ tutaj pani, zosta- tutaj pani zostawiła swoje dane kontaktowe.
Ale z jakiej? Ale gdzie? Z jakiej platformy?
First Traders.
Tak? Co to jest?
Zostawiła pani tutaj swoje dane kontaktowe, interesują się możliwością dodatkowego zarobku na rynku finansowym. Zgadza się to?
O, tak, jak wypełniałam parę dni temu takie coś. Tak, tak.
Okej. No wtedy właśnie kontaktuję się z panią, żeby wytłumaczyć, jak działa nasz system zautomatyzowanego handlu i jak na tym właśnie można zarabiać.
Tak, no to jak?
Dobrze?
Tak, to jak można?
Proszę mi podpowiedzieć, czy posiada pani jakieś doświadczenie w tej giełdzie?
A jakie giełdzie?
W tej branży?
Ale k- giełdzie?
W tej branży, przepraszam.
A finanse?
No tak. Na rynku finansowym może być, jak pani handlowała kiedyś,
Tak, tak. Tak. Ja miałam przez czterdzieści lat sklep z majtkami, ze skarpetami, z pończochami, z bielizną.
w sensie w, na rynku finansowym, proszę pani.
Tak, tak, no to był handel na rynku towarowo-finansowym, pieniężnym. Ja sprzedawałam towary, a oni mi dawali pieniądze, finanse.
No coś takiego można, może być, dobrze. E, Okej.
A pan?
W takim razie zrobimy tam.
A pan? Pan miał doświadczenie jakieś, czy nie?
Nie, ja nie handluję, ja tylko jestem doradcą finansowym.
A. No widzi pan, no to ja mam doświadczenie, a pan nie ma.
Proszę pani, ale tutaj z, pań, z panią będzie pracować nasz broker. Czy kojarzy pani, kto, czy wie pani, kto to jest broker, czy tak nie za bardzo?
Nie, nie, nie. Kto to jest?
Broker to jest, broker to jest osoba z wieloletnim doświadczeniem na rynku finansowym.
Ale to będzie anal?
Jeszcze raz?
To będzie analityk czy broker?
Broker.
A niechże pan wyłączy tą muzykę, bo ta muzyka jakaś zaczęła lecieć jak na jakiejś remizie i ja nie słyszę pana. O, o.
Proszę pani, tutaj nie mogę tego wyłączyć.
Jak to pan nie może?
No to, to nie ja wyłączyłem, przepraszam jak najmocniej.
No dobrze, ale to powiem panu, że to tak ja, ja bym nie słyszałam pana. To proszę mówić w ogóle i w co my tam handlujemy u was?
No i teraz powiem tak na krótko, jak działa nasz system i jak działa nasz program.
Tak, tak. Tak, tak, a pan?
Tutaj bardzo ważnym jest to, że pani zostawiła...
A ja, ja. A, a pan z której firmy?
Halo?
A pan z której firmy do mnie dzwoni w ogóle?
Traders.
To jest polska czy ukraińska?
To jest... W ogóle znajdujemy się w Niemczech.
A, to gej, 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 gejder, tak?
First Traders.
Your Trader?
Tak.
No dobrze, i w co my tam handlujemy?
Tutaj bardzo ważne jest to, że zostawiła pani swoje dane w programie zautomatyzowanego handlu. Dzięki czemu pani nie musi wchodzić w temat od zera. Wystarczy poświęcić pięć siedem minut dziennie.
No nie muszę.
Na czym polega praca programu?
Ja nie wiem.
Jeszcze raz.
Ja nie wiem, na czym polega.
Halo?
No ja nie wiem, na czym polega. To jakby mnie pan zorientował.
No właśnie mówię.
A.
Program skanuje i analizuje cały rynek finansowy, aby wykryć aktywo, na które zaczyna się mocny wzrost ceny. Rozumiemy panie, tak?
A jakie aktywo?
No, różne są aktywy może, mogą być.
No ale to jakie, żebym ja wiedziałam?
Proszę pani. Na przykład może być kryptowaluta, może być e, ruda, może być złoto.
Oj. Ja nie jestem ruda.
Czyli nie handlujemy e, sami, samymi aktywami, tylko, tylko ceną. Rozumiemy pani?
Nie, nie. To jak to? Jak, jak, nie, jak nie handlujemy aktywami? Jak można handlować ceną?
Dobrze. Tutaj teraz tak powiem.
No.
E, już skończę teraz z... Dobra, dobrze. Cena, na przykład cena rośnie.
No.
My obstawiamy na to, że cena rośnie i na tym zarabiamy.
Ale czego cena? Ale czego cena?
Cena aktywo,
Ale jakie aktywo?
które jest na naszej platformie.
No ale które?
Ma, ma pani dos...
Które to jest to aktywo?
Na przykład może być e, aktywo, akcje amerykańskich linii lotniczych, akcje Coca-Coli na przykład, akcji Microsoft.
Tak? Al, al, albo linii lotniczych, tak?
Jeszcze raz?
Albo linii lotniczych, tak?
No tak.
No i, i co to, co to, i co to aktywo robi?
Jeżeli pa...
Rośnie, tak?
Tak, jeżeli rośnie, no to o, e, program obstawia na to, że cena będzie rosnąć.
No bo rośnie, no to co to ma obs?
I właśnie, dopóki cena rośnie, trzy, trzyma transakcję otwartą i wtedy, a jak, a jak albo zatrzyma się, no to zamyka tą transakcję, żeby maksymalny zysk zaksięgować na pani konto handlowym na naszej platformie.
No. A jak spada? A czemu tak? Przecież to jest bez sensu.
No żebyś pani zarabiała.
No ale to cena rośnie i smaleje, waha się. Co spadnie o jednego grosza, sprzedaje, a później skoczy o pięć groszy i ja straciłam cztery grosze zamiast zarobić. To jaki to ma sens?
No proszę pani, nie tak to działa.
A jak?
Program skanuje i analizuje dane z całego świata, żeby wykryć dlaczego...
Proszę pana, mówi się z całego świata, a nie światu. Pan jest z Ukrainy, tak?
Nie, nie jestem z Ukrainy, jestem z Białorusi, ale już kilka, kilka, kilkanaście lat mieszkam, mieszkałem w Polsce.
Okej. No to wypadałoby się nauczyć odmieniać przez tyle czasu. A pan odmienia jak typowy Ukrainiec. A z Białorusi pan jest z którego miasta?
Jeszcze raz?
A z Białorusi jest pan z którego miasta? Bo ja mam rodzinę na Białorusi.
Mój ojciec jakby jest z Polski. E, Dobrze, czyli pani chce po, po, porozmawiać z osobą, która jest, której nie ma akcentu, tak?
Nie, bo wy wszystkie macie osoby z akcentem w firmie.
Jeszcze raz?
Wy macie wszystkie osoby z akcentem w firmie, to mi to nie przeszkadza. Wy nie macie Polaków przecież w tej firmie.
Mamy.
E, tam macie. To czemu zawsze Ukrainiec dzwoni?
Proszę pani.
No.
Odzwonię, pa, odzwonię pani, odzwonię, odzwonię pani e, z naszej platformy osoba, która nie ma akcentu.
Nie, proszę pana, to ja, ja, ja pana rozumiem. To niech mi pan powie, jak po prostu możemy wpłacić środki, żeby pieniążki już działały. Ja to bym wpłaciłam już. To jest karta, to jest Blik, to jest Mastercard.
Dobrze, ma pani, proszę pani,
Tak?
ma pani dostęp do internetu przez telefon czy przez komputer?
Tak, tak, tak.
Przez telefon czy przez komputer?
Tak, oba. Ja jestem przy komputeru teraz, a przez telefon rozmawiam z panem. To co pan potrzebuje?
Ja teraz e, e, od, przełączę mnie pani na tryb głośnika, dobrze?
A to cały czas pan jest na głośnika. Ja nie mam nie głośnika, bo jestem przygłucha.
Dobrze.
To pan jest cały czas na głośno, głośnika.
Okej, a ja teraz, a ja teraz przeliteruję pani adres naszej platformy, dobrze?
Na dużo. Tak? Dobra, dobra, to niech pan literuje. Ja już mogę pisać.
F jak...
Tak, ale szybko, ale szybko.
Jeszcze raz.
No pan dyktuje, a ja literuję. S. Po literce, nie, niech pan nie mówi jak, tylko niech pan literuje. No S.
F jak Fabian,
No, ale szybciej, szybciej.
I jak Irena, R jak Robert, S jak Sylwia, T jak Tomasz, R jak Robert, A jak Adam, D jak Dariusz, E jak Ewa, R jak Robert, S jak Sylwia, kropka, C jak Celina, O jak Ola, M jak Mateusz.
Tak? Sphere Traders. Sphere Traders.
Tak.
Nie działa. Jeszcze raz jakby pan przeliterował szybko, dobra? Same litery, bez jako.
F jak
Bez same litery.
F I R S T R A D E R S kropka com.
Sphere Traders?
Zgadza się.
To nie działa. Nic mi nie wyświetla się. Ja może w Google to wpiszę.
Proszę pani, czy, czy wszystko pani wpisała z małych literek?
A to nie ma znaczenia, czy z małych, czy z dużych, proszę pana.
Jeszcze raz?
To nie ma znaczenia z jakich literek.
To ma znaczenie.
Nie ma znaczenia, proszę pana.
Ma być wszystko mało, ma być wszystko z małych literek wpisane.
Ale proszę pana, pan nie jest debilem, nie ma znaczenia w mailach. To jest first trade kropka com, czy nie?
first traders kropka com. Ma znaczenie.
First.
Proszę pani, pani muszę wpisać wszystko z małych literek.
First Traders, jest, działa. Proszę pana, z dużych wpisałam i też działa. Niechże się pan nie zachowuje jak debil, przecież maile nie rozpoznają literek dużych i małych.
To pani...
To jest kompleksowe usługi handlowe, to to?
Tak.
I ile taka strona już istnieje na rynku?
Proszę powtórzyć.
I ile już taka platforma istnieje na rynku, proszę pana?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jak długo ta platforma już istnieje na rynku? Ta strona ile już istnieje na rynku?
Ile już platforma jest na rynku?
Tak, tak, proszę pana.
Po więcej dziesięciu lat.
O,
Tutaj mamy, mamy na przykład, e, pani może kliknąć e, na tak, trzy takie kreseczki.
tak, no bo ja sprawdziłam, to niecały rok to istnieje ta strona, proszę pana.
Jeszcze raz.
Ja teraz sprawdziłam, to niecały rok istnieje ta strona. A pan mówi, że dziesięć lat czemu mnie pan kłamie, starszą kobietę.
Strona jest, proszę pani, strona jest niecały rok, a platforma już działa długo.
No ale to proszę pana, ale to ja się spytałam, ile ta strona działa.
Klika pani na dół, przewija pani na przykład na samy dół, na sam dół i klika pani,
No, to ja zaraz, ja se sprawdzę o firmie. Tak?
i klika pani dokumenty.
Już sobie kliknę, pan poczeka, ja najpierw sobie włączę kontakt. Zobaczymy, gdzie to jest, nasze lokalizacje. A to jest Szwic- Szwicera, Szwicerlandia, tak?
Tak, mamy, mamy biuro w Szwajcarii też.
No a pan mówił, że to są Niemcy.
Mamy biuro w Niemczech, w Szwajcarii, w...
No dobrze, to niech mi pan powie, gdzie na stronie internetowej znajdę adresy tych biur?
E, jak to się... Proszę pani, ale strona jest teraz tylko...
Tak?
Na razie pracujemy tylko online.
Ale proszę pana, ja się pytam, gdzie znajdę adres niemieckiego biura na mapie, na stronie. Proszę o informację, bo pan powiedział, że firma jest niemiecka, no to przecież musi być adres na stronie.
Firma nie jest niemiecka.
O Jezu, no jak debil się pan zachowuje. Przecież spytałem się, skąd firma pochodzi, spytałem się, to pan powiedział, że z Niemiec.
Dobrze, dobrze, za sekundkę do pani odzwoni inny specjalista, dobrze?
No ale no to tylko niech to nie będzie debil, niech to będzie Polak, dobra?
Dobrze, dzięki.
Dziękuję panu. No, pan niestety debilem się okazał, proszę pana.
Привіт, тут Брутус. Залиш лайк і коментар під цим відео. السلام عليكم، أنا بروتوس. لا تنسى الإعجاب وترك تعليق تحت هذا الفيديو. Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz Brutus fajnym żółwiem jest. To Brutus będzie miał motywację do dalszych inwestycji. Ajwa kabum!